Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym wieczornym filmiku na jutrzejszą premierę na godzinę 9:00 rano nagram dla Was filmik, na który idę do kina. Filmik kinowy pod tytułem Vaiana 2. Jeżeli Wam się spodoba, to zostawcie mi tu ponad 50 łapek w górę. Dobijcie mi cel 8000 subskrypcji. Jeżeli chcecie być wśród tych moich bieżących subskrybentów i znaleźć się na ich liście, to proszę, dołączcie do akcji subskrybentów, subskrybujcie mój kanał z szarym przyciskiem. Ten czerwony przycisk musi być szary i wszystkie powiadomienia nie mogą Was ominąć na temat mojego filmiku, na temat moich filmików na moim kanale Paweł Wicki Gamer i musicie być przede wszystkim na bieżąco. I pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i tych, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz na szybko Wam pokażę Vaiana 2 w kinach już od pojutrze ma być ten film w kinach. Dodali nawet jeszcze nowy dubbing. Oficjalny dubbing, proszę bardzo. Oglądajcie sobie śmiało. Łapka w górę zostawiona. Komentarzu nie dam, bo to jest pod YouTube, nie studio, tylko YouTube Kids.
Odkrywamy świat.
Widzicie, rozpuszczona dziewczyna, dobrze z rozpuszczonymi włosami. Naprawdę jest super i szuka skarbu ze swoimi przyjaciółmi, więc oglądajcie śmiało. Podziwiajcie tą bajkę, ten film niesamowity, coś superowego, mówię wam. I na to idę do kina w ten piątek na godzinę 17:15 z moją znajomą i z moją mamą.
Wyruszę za głosem naszych przodków.
Mówię tak po cichu, celowo staram się mówić cicho,
Ocean nas łączy.
bo nie chcę nikogo obudzić.
Płynę dalej niż najdalej.
Bo teraz wszyscy moi sąsiedzi śpią, to mówię po cichu.
Muszelka pojedzie zamiast
I żeby mama mnie nie usłyszała, to też mówię tak po cichu.
Przyda się większa łódź. Czad!
Zaraz ocenię ten filmik, jaki on może być dobry na pojutrze i na ten piątek, na który idę w ten piątek wieczorem do kina na 17:15.
W odmętach czają się potwory.
No, słyszałem, że ta bajka, ten film jest o skarbie oceanu. Trzeba go znaleźć, nim jakieś stwory go zdobędą.
Albo po prostu są tam wielkie niebezpieczeństwa. Trzeba być świadomym tego, co się widzi w przestworzach oceanu.
Zaczynam tęsknić za potworem z lawy. Do roboty!
Jeśli spróbujesz łączyć ludy oceanu, Nalo cię zabije.
Nie krzyczę, tylko mówię normalnie, żeby nikt mnie nie usłyszał.
Wezwanie przodków to rzecz święta. Musimy odpowiedzieć. Cały ocean tak jakby liczy na nas.
Vaiana.
Vaiana 2.
Na mój znak zmieniamy kurs.
Ja oczywiście kolejne części oglądałem w
Czego się wydurniasz?
Coś nie halo, koleżanko?
telewizji i na Disney Channel lub tam gdzieś indziej na Polsacie, ale to będę oglądał se w kinie, jakby co. No i powiem wam, że nawet dubbing nie porywa tak bardzo mrożąco jak przedsięwzięcia tej dziewczynki, więc tutaj na pewno postawiłbym mocne 9 na 10, więc sądzę, że to może być super film kinowy, na który pójdę w ten piątek. Ocena 9 na 10. No dobra, to na dziś tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek na YouTube, na moim kanale Paweł Wicki Gamer, gdzie opowiadam wam o Vaianie 2 Skarb Oceanu, na premierę na jutro na godzinę 9:00, to wiecie, co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, papa. Dobranoc widzowie, papa.